Czy na pewno tu kurwa nic nie ma? Czy na pewno nie ma jakiej kaski? No tutaj niestety nie ma nic, ale to nieważne, zaraz coś znajdziemy. Oho. O! Idealnie, 20 groszy. Mamy brakujący fundusz. Witam, ja jestem kamerzysta. Ostatnio na dworzu zrobiło się dosyć chłodno, ale to nie jest ważne, wystarczy grubiej się ubrać i na pewno nie zmarzniecie. Problem pojawi się dopiero w zimę, ale o tym porozmawiamy później. W każdym razie dzisiaj pokażę wam, jak przeżyć jeden dzień, posiadając zaledwie 2 złote. Na pewno z tego zostanie nam jeszcze jakaś reszta, ale to nieważne. Budżet, którym dysponujemy, to zaledwie 2 złote. Nie posiadając domu, znaczy posiadając szopę, możemy przeżyć dzień posiadając zaledwie 2 złote. YouTuberzy próbowali przeżyć za 10, za 100, albo tak jak Marek za 500 i nie udawało im się to, a mi uda się przeżyć dzień posiadając zaledwie 2 złote. Także zapraszam was do oglądania. Pierwszym problemem, który pojawia się, no to jest oczywiście pożywienie. Jakoś te pożywienie musimy zdobyć, a pamiętajmy, że mamy tylko i wyłącznie 2 złote. Co zrobić w takich sytuacjach? Zawsze możemy wtedy korzystać z łona natury i pozbierać sobie jagódki. Takie jagódki dostarczą nam odpowiednich substancji odżywczych i na pewno będziemy bardzo dobrze odżywieni. Ale jeżeli nie chcemy jeść tylko jagódek, no to pokażę wam również inne sposoby, jak po prostu to pożywienie zdobyć. W każdym razie problem pojawia się dopiero wtedy, gdy nadchodzi zima. Co zrobić w zimę? Jak przeżyć w zimę? Oczywiście ubezpieczyłem się wcześniej w słoik i po prostu pozbieramy sobie jagódki do słoika, żeby po prostu mieć jagódki na zimę. Pamiętajmy, że możemy zasypać je jakimś cukrem, chociaż nie, cukier jest za drogi, ale to zasypcie jakimś piachem czy coś i też będzie na pewno bardzo dobrze. Także jagódki wrzucone i możemy przejść do następnych kroków. Ale oczywiście nie samym jedzeniem człowiek żyje, człowiek również potrzebuje się napoić, także napójmy się. O! Po co tracić pieniądze na wodę, jakieś butelkowane wody, jakieś wody z lodowca, skoro matka natura dostarcza tutaj źródeł, z których możemy takową wodę pozyskać. Ach, o kurwa. Widzisz to? Buta mi wessało. Matka natura mnie nie kocha. O kurwa. Operator, uważaj. I co? Na zdrowie! Kiedy już odpowiednio się napoimy i dostarczymy do naszego ciała odpowiednią ilość elektrolitów, powinniśmy zjeść coś konkretniejszego. Także przemieśćmy się i w końcu zacznijmy wydawać nasz gruby hajs, który jest aż za gruby. Nie wiem, czy powinienem trzymać takie pieniądze w rękach. Chodźmy, po prostu chodźmy. Kurwa, buta zgubiłem. Ała! Znaleźliśmy się właśnie pod najbardziej prestiżowym sklepem, jaki kiedykolwiek istniał. Jest to oczywiście Biedronka. Dostarczymy tutaj swojemu organizmowi potrzebnych substancji odżywczych, czyli tak zwanych kalorii, w atrakcyjnych cenach, które nie przekraczają 2 zł. Znaczy postaramy się znaleźć się takie produkty. Wiadomo, że bogaci ludzie tutaj nie kupują, ale ja do najbogatszych nie należę, a w zasadzie należę do najniższej klasy społecznej, klasy trzeciego świata. Także sklep powinien być dla mnie jak najbardziej odpowiedni. Także zapraszam Was do najbardziej ubogiego sklepu w Polsce.
Mam nadzieję, że znajdziemy coś odpowiedniego. Poczekam, bo tu wszystko drogie jest. A nie, nie ma już. Jest ostatnia kajzerka. Nagrywaj, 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 nagrywaj. Kiedy znaleźliśmy już się w Biedronce, powinniśmy wybrać produkt, który jest najtańszy. A najtańszym produktem jest tak zwana kajzerka bułka. 55 gram. Zawijamy taką bułeczkę i tracimy tylko i wyłącznie 29 groszy. Pamiętajmy, że już opiliśmy się wcześniej w pobliskim stawie, także nie potrzebujemy spożywać wody w miejscu takim jak ten prestiżowy sklep. Także weźmy tą bułeczkę i przemieśmy się do kasy. Niestety nie starczy już nam na żadne piwo, ale nic straconego. Kiedy zabraknie wam odpowiedniej ilości gotówki, możemy znaleźć jakieś rozwiązanie. Zawsze możemy spojrzeć pod ladę. Czy na pewno tu kurwa nic nie ma? Czy na pewno nie ma jakiej kaski? No tutaj niestety nie ma nic, ale to nieważne, zaraz coś znajdziemy. Oho. O! Idealnie, 20 groszy. Mamy brakujący fundusz, także możemy... Tego też nie mogę kupić. Mam 20, czyli mam złoto 89. Znajdźmy coś tańszego. Jest, kustosz. Złoty 89, na złoty 79. Zostanie nam jeszcze 10 groszy, albo w sumie 12 groszy, które będziemy mogli przeznaczyć na jutrzejszy dzień i odpowiednio ten fundusz spożytkować. Także przemieśćmy się do kasy. Niestety kolejki w mało prestiżowych sklepach są dosyć duże, także musimy chwileczkę poczekać.
Też na pewno bardzo. Tak.
Już wiecie, jak kupować piwo w Biedronce. Nawet nie musicie być pełnoletni, żeby kupić piwo w Biedronce. Wystarczy, że macie na sobie worek. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się tego, no ale nieważne. Zajebiście, że mi sprzedał w tym worku browarka i bułeczkę. Nie sprawdził dowodu. Dziwne. A nawet jakby sprawdził, to jakby to był...
Hej, mam pytanie. Czy mogę zdjęcie?
Nagrywaliśmy, nie?
Przepraszam, ale czy mogłabym zdjęcie?
No możesz, no, okej, no.
Dziękuję. Też mogę? Dzięki.
Nie wiem, o co chodzi, ale okej. Dobra, w każdym razie, na czym ja skończyłem? A na tym, że trzeba pierdolnąć browara. To idziemy. Zawsze pamiętajcie, żeby wybierać browarki wysokoprocentowe, aby szybciej się zachlać i zapomnieć o otaczającej was rzeczywistości, bo po co cierpieć? Po prostu otwieracie sobie browara i klejecie na hejnał.
A, przepyszne piwko. No i zagryzamy oczywiście bułeczką. Wszystko w cenie 2 zł 8 groszy. Pamiętajmy, że znaleźliśmy 20 groszy, więc 12 groszy przeznaczamy na następny dzień, aby nie doszło do takiej samej sytuacji. Już jesteśmy zabezpieczeni, aby na następny dzień mieć taki sam start pack, czyli kustosz oraz kajzerka. Żyć nie umierać. Ludzie coś tam pierdolą o ciężkiej sytuacji finansowej w kraju. Jaka ciężka sytuacja finansowa w kraju? Wy po prostu nie umiecie operować swoimi funduszami. Funduszami powinno operować się idealnie, tak jak ja to robię. 2 złote dziennie moim zdaniem jednak jest za dużo, bo mógłbym się obejść bez tego piwa. Tak naprawdę, no mógłbym się obejść bez tego piwa. A taka bułka dostarczy wam 300 kalorii. Wiecie, ile to jest? Wiecie, ile dzieci w Afryce jedzą? Na pewno nie tyle. Napiję sobie jeszcze browarka, walnę fikołka i film wyjdzie na pewno ekstra. Przeżyłem za 2 złote, przeżyłem za 2 złote, już jest ciemno, jak widzicie. A zaczynaliśmy nagrywać o 7 rano. Ten film bardzo długo nagrywaliśmy, gdyż jest to film bardzo wysokich lotów, rozumiecie, o co chodzi. Tutaj jest naprawdę masę serca poświęcone czasu, wytrwałości oraz dążenia do stworzenia filmu idealnego, który właśnie powstał. Wasze zdrowie. Uff. Ale czym by był ten film bez <coughs> ani jednej spalonej fajki? No gównem by był, tak? Byłby gównem. Niestety złamał mi się, ale coś tam się zostało. Pamiętajcie, że nie musicie jeść, nie musicie pić, w zasadzie nawet nie musicie srać i szczać. Ważne, żeby dokarmiać raka. Rak to jest najważniejsza rzecz, którą musicie pielęgnować. Rak jest waszym przyjacielem, rak jest wyższą świadomością po prostu. Dlatego wszyscy razem palmy papieroski. Pierdolę fikołka. O! Like James Bond. W każdym razie bułeczka będzie zagryziona. Kiedy jestem już dobrze zrobiony w szopie, leżę sobie tutaj, śpię, no to przychodzi do mnie mój najwspanialszy przyjaciel.
O, siemanko, mordeczko.
Witam ciebie. I w takich chwilach konsumujemy alkohol, który przekracza już nasz budżet, który wynosił 2 złote, ale zbieraliśmy przez cały dzień puszki, więc możemy sobie na to pozwolić, prawda?
No, ciężko było, ale uzbieraliśmy wszystko.
Niestety Marek nie wypłacił mi pieniędzy przez ostatnie 2 miesiące, ale
Ale mamy, udało nam się.
na szczęście są puszki na śmietnikach, także możemy sobie jakoś to życie ułożyć.
No, otwórz mi, mordeczko.
Pewnie. Zęba ujebało mi, wiesz?
O kurwa, mordo.
No czekaj, połknę.
Może ci postawi złotego jakiegoś.
O, najgorszej próby, nie?
No, w sumie, że znając Marka. Zdrówko. Ojejku.
Zimno?
No troszkę da,
No wiesz, no ogrzewania niestety nie mam, drzwi też nie mam, ale...
ale piwko mamy, się ogrzejemy.
Dobra. No to raka wypluwasz?
No.
Pali. Pali. A gdy browar jest już spity, w zasadzie kilka browarów, wtedy trzeba wrócić na stare śmieci, czyli do Marka i jakoś przenocować w jego piwnicy. Odkąd mam tą szopę, powiem wam, że jest ciężko, ale czasami nie zamyka drzwi. Dzisiaj mi się udało, wszedłem tutaj bez problemu. Mam nadzieję, że się nie obudzi. W sumie jest 4:00 nad ranem, kluczek tylko drzwi. Żeby żaden bezdomny nie ukradł mi fajek, których nie mam. I idziemy spać w prestiżowym pałacu Lorda Kruszwila. A wszystko, co najlepsze, za jedyne 2 złote dziennie. Ale w sumie to chyba nie powinienem tego mówić, bo to chyba nie każdy może tak za 2 złote spać w pałacu Lorda. Kurwa, fajka mi zgasła. Dobranoc.